Witajcie, moi kochani, a dzisiaj nagramy, ja powiedzieć zagramy XD. Dzisiaj nagramy Q&A, moje pierwsze Q&A, więc no, to jest takie typowe pierwsze. No i zaczynamy od pierwszego pytania. Jakie anime lubisz? Głównie to ja mam dużo swoich ulubionych anime, ale bym powiedziała, czekaj, jak się nazywa, czekaj, czekaj, bo ja sam powiem, bo mnie. Dobra, moje ulubione anime, nie wiem, jak ktoś kojarzy, ale moim ulubionym anime jest Sakura. To jest moje ulubione anime i bardzo polecam. Bardzo. Można sobie zobaczyć na tej stronce. Bardzo polecam tą stronkę oglądajanime.pl. Macyda tak nie polecam, bo są reklamy. Ale to też polecam tą stronkę do anime. Takie tutaj o. O nie, Facebook się O, i to jest tak mniej więcej prezentuje się z tą postacią. To trochę imię nie pamiętam. Te pirata na pewno, to jest Dere Dere, to na pewno. Bo Minami Sayori.
No, coś jak Sayori.
I trochę Chihiro. <laughs> No, polecam obejrzeć samemu kotełki.
Koteły was przekupiły. Mam nadzieję, że koteły was przekupiły.
Pokaż więcej. No dobra, lecimy. To ja zadam ci kilka pytań. Czy zrobisz irokeza? No nie wiem. Trochę taki za bardzo, ale
Nawet nie za 100 złotych.
nawet nie. Czy chciałabyś montować? Ale co montować?
No filmy.
No montować to może ja, może jakąś taką aplikację do nagrywania, coś taką, żeby nie było, nie trzeba byłoby tak telefonem nagrywać i to byłoby ułatwiało trochę pracę i że po prostu może ten, byłoby lepsza jakość filmów ogólnie. Czy chcesz być ruda? No nie wiem, wtedy chciałabym mieć fioletowe włosy, a potem, czy lubisz fury? Czyli takie te takie cosplayają.
No.
No spoko, słodkie, takie urocze. Jakim zwierzęciem byś chciała?
Się czuła.
Jakim zwierzęciem byś się czuła? Kotem.
<laughs> Nieźle.
Lubię koty.
Widać.
Lubię koty. Mogłabym... A jakiś ptakiem? No nie wiem, jakbym miała być ptakiem. Nie wiem, co mam powiedzieć.
Masz lęk wysokości.
No, mam lęk wysokości, więc ptakiem bym za bardzo nie chciała. Okej. Jak teraz lecimy z panią Luną. Luna jest Luną. Jaki lubisz kolor włosów? No, generalnie ja lubię znaczy ciemne włosy.
U mnie bardzo mi się podobają. A generalnie to, nie wiem, tak bym, jakbym miała tak sobie zabawić sobie włosy, to bym sobie wzięła fioletowe i wzięła te fioletowe włosy wzięła. Byłoby fajnie. Lubię placki. A ty lubisz? Tak, lubię placki z cukrem. Bardzo lubię placki. <laughs> Bardzo mi smakują. No to chyba tyle tych pytań.
No dobra, to co?
No to pa, pa. Widzimy się w następnym Q&A. Mam nadzieję, że będzie trochę więcej pytań niż 5 pytań. Bo fajnie by było, żeby było tak 7, 6 pytań. A nie jakieś 5. No, więc mam nadzieję, że ten będzie ten, więcej komentarzy i ten. I się postaram na nie odpowiedzieć. No i pa, pa. Nie zapomnijcie dać suba, lajka i pozytywny komentarz. I miłego życzę wam dzionka. Czołem. Pozdrawiam. Yuri Hiroki.